Witajcie, z tej strony Olek z kanału Historyczny Top, a to szósty odcinek sagi o dziejach starożytnego Rzymu. Jesteśmy dzisiaj w nieco nostalgicznym nastroju, patrząc na to, co udało się nam osiągnąć od początku istnienia kanału. Niedawno stuknęło nam dziesięć tysięcy subskrybentów, co niezmiernie cieszy. Bez was nie byłoby w końcu historycznego topu. To prawdziwa przyjemność tworzyć dla was serie poświęcone starożytnemu Rzymowi, hellenistycznym królestwom czy wierzeniom Słowian. Dziękujemy jeszcze raz za wsparcie i zaangażowanie. Obiecujemy, że to dopiero początek i pierwszy kamień milowy w drodze na YouTube'owy Olimp. W międzyczasie miały też miejsce inne ważne wydarzenia. Przykładowo, nauczyłem się w końcu mrugać, więc mogę dalej opowiadać o rozwoju Republiki Rzymskiej, ukrywając swoje reptiliańskie korzenie. To tyle tytułem wstępu. Wróćmy do historii starożytnego Rzymu. Po zażegnaniu niebezpieczeństwa ze strony ambitnego władcy Epiru oraz opanowaniu terenów Wielkiej Grecji, na mapie Italii pozostało już niewiele do zdobycia. W dwieście siedemdziesiątym drugim roku przed naszą erą wraz z Tarentem Rzymowi poddały się także plemiona Samnitów, Bruttiów i Lukanów. Podbój Etrurii zakończył się w dwieście sześćdziesiątym czwartym roku wraz z zdobyciem ostatniego etruskiego punktu oporu, miasta Volsinii. Wykorzystując naszą nostalgię, powróćmy na chwilę do poprzednich odcinków i aby uporządkować nieco przedstawione przez nas fakty, przedstawmy w formie graficznej dotychczasową ekspansję Rzymu w Italii. Wedle legendy miasto Rzym zostało założone na Wzgórzu Palatyńskim w siedemset pięćdziesiątym trzecim roku przed naszą erą przez pierwszego króla Romulusa. W okresie królewskim Rzym opanował pobliskie wzgórza: Kwirynał, Wiminał, Kapitol, Celius, Awentyn i Eskwilin. W pięćset dziewiątym roku przed naszą erą wypędzono ostatniego monarchę, Tarkwiniusza Pysznego, i ustanowiono republikę, za czasów której ekspansja Rzymu rozpoczęła się na dobre. Po załagodzeniu sporów między patrycjuszami i plebejuszami oraz dołączeniu do Związku Latyńskiego w czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku przed naszą erą, wieczne miasto zaczęło zachłannie rozglądać się po okolicy w poszukiwaniu nowych ziem dla swojej rozrastającej się populacji. Pierwszymi ofiarami Wilczycy Kapitolińskiej były ludy Wolsków i Ekwów, podporządkowane jeszcze w piątym wieku przed naszą erą. Końcowym aktem pierwszego etapu podboju Italii było zdobycie i zburzenie etruskiego miasta Weje w trzysta dziewięćdziesiątym szóstym roku przed naszą erą. Później nastąpił katastrofalny najazd Galów z trzysta dziewięćdziesiątego roku przed naszą erą i zahamowanie rzymskiej ekspansji. Wieczne miasto ruszyło ponownie na łowy w drugiej połowie czwartego wieku przed naszą erą, Kiedy to w wyniku pierwszej wojny samnickiej oraz Wielkiej Wojny Latyńskiej zajęło nadmorski pas ziemi rozciągający się od dzisiejszego jeziora Bracciano na północy do Neapolu na południu. Kolejny etap rzymskiej ekspansji jest związany z drugą wojną samnicką, trwającą do trzysta czwartego roku przed naszą erą. Po jej zakończeniu Rzymianie zajęli wiele małych plemion po drugiej stronie gór Apenińskich, docierając aż do Adriatyku. Miało to na celu odcięcie groźnych Samnitów od innych sojuszników z północy. Ostatecznie terytoria samnickie znalazły się w granicach Republiki w wyniku trzeciej wojny samnickiej, zakończonej w dwieście dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą. Zajęto wtedy również region dzisiejszej Umbrii. Rozwój rzymskiego państwa próbował powstrzymać król Epiru Pyrrhus, wezwany do Italii przez największe greckie miasto na półwyspie, Tarent. Pomimo odniesionych nad republiką zwycięstw, musiał wycofać się do Epiru w dwieście siedemdziesiątym piątym roku przed naszą erą, zostawiając greckie miasta na łaskę Rzymian. Ci zajęli ostatecznie południe Italii w dwieście siedemdziesiątym drugim roku przed naszą erą. Ostatnim akordem rzymskiej ekspansji było zdobycie etruskiego miasta Volsinii w dwieście sześćdziesiątym czwartym roku przed naszą erą, po którym Rzym włączył do swojego państwa terytoria Etrusków. Jedynym niezdobytym skrawkiem Italii pozostawała Galia Cisalpińska, zajmowana przez bitne plemiona celtyckie. O ich tereny Rzym także upomni się w niedalekiej przyszłości. Ale zanim to nastąpi, jesteśmy Wam winni odcinek poświęcony organizacji Italii po rzymskim podboju. Do tej pory wzmiankowaliśmy o tych sprawach, lecz zajęci ciągłą ekspansją traktowaliśmy je nieco po macoszemu. Tak więc dzisiaj pora nadrobić zaległości i przyjrzeć się nieco sposobowi, w jaki Rzym okiełznał bitne ludy Italii oraz poznać życie wewnętrzne republiki, która właśnie stoi u progu wielkich podbojów. Dla zawiedzionych brakiem militarnych wątków. Spokojnie, w siódmym odcinku powracamy na dobrze znane tory i ruszamy w bój przeciwko Kartagińczykom w pierwszej wojnie punickiej. Zdobycie tak rozległych terytoriów przez Republikę Rzymską było ewenementem na skalę światową. Większość Półwyspu Apenińskiego została przecież podbita przez kraj będący w zasadzie wciąż miastem-państwem. Ta przedziwna sytuacja była możliwa dzięki splotowi wielu czynników, wśród których za najważniejsze należy uznać położenie geograficzne, wyższość rzemiosła wojennego oraz sprawną administrację.
Jeśli chodzi o pierwszy czynnik, Rzym dzięki swojej lokalizacji w mniej więcej środkowej części Italii mógł prowadzić wojny z każdym z sąsiadów z osobna, nie dopuszczając do połączenia sił wroga. Nawet w trakcie wojen prowadzonych przeciwko większej liczbie przeciwników, Rzymianie dzięki swojemu centralnemu położeniu na półwyspie mogli po kolei rozprawiać się z wrogimi armiami, nie musząc się mierzyć z całą nawałą agresorów jednocześnie. Co prawda odstępstwem od tej reguły były wojny samnickie i wojna z Pyrrhusem, lecz jak widzieliście na mapce, państwo rzymskie było już wtedy na tyle rozległe i ludne, że mogło sobie pozwolić na zwiększony pobór rekruta w celu odparcia zmasowanego ataku koalicjantów. Tutaj przechodzimy do drugiej kwestii, czyli armii rzymskiej i jej zdolności mobilizacyjnych. Były one zdecydowanie największe spośród wszystkich pozostałych miast i plemion regionu. Już w trzecim wieku przed naszą erą Rzym uchodził za zdecydowanie najludniejsze miasto Italii, liczące około stu tysięcy mieszkańców. Doliczając do tego rekrutów zaciąganych do armii z terenów podmiejskich oraz kontyngenty przysyłane przez sprzymierzeńców, nieco łatwiej zrozumieć łatwość, z jaką Rzymianie stawali na nogi po kolejnych dotkliwych klęskach, takich jak upokorzenie w wąwozie kałdyńskim z rąk Samnitów w trzysta dwudziestym pierwszym roku przed naszą erą, czy brutalne zderzenie ze ścianą słoni bojowych Pyrrusa pod Herakleją z dwieście osiemdziesiątego roku przed naszą erą. Jednak ilość żołnierzy nie zawsze przekłada się na ich jakość. Italia obfitowała przecież w tym czasie w bitne plemiona, które z wojaczki uczyniły swoje główne zajęcie. Jednak Samnici, Lukanowie czy Bruttiowie nigdy nie podeszli do sztuki wojennej w sposób tak profesjonalny jak Rzymianie, dla których wojna była w pewnym sensie transakcją biznesową, wymagającą starannego przygotowania i przeprowadzenia. Z tego powodu w wojsku rzymskim panował niezwykły rygor, mający utrzymać w ryzach biznesmenów Wilczycy, reprezentujących jej interesy w coraz odleglejszych zakątkach Półwyspu Apenińskiego. Wódz prowadzący kampanię sprawował nad wojskiem nieograniczoną władzę. Musztra wojskowa była niezwykle uciążliwa, a przewinienia pokroju drzemki na warcie lub załamanie szeregu były bezwzględnie karane śmiercią. Nieposłuszeństwo całego oddziału karano natomiast tak zwanym dziesiątkowaniem, czyli egzekucją co dziesiątego żołnierza. Nieszczęśników wybierano w tym przypadku w drodze bezdusznego losowania. Inną osobliwością w rzymskim podejściu do prowadzenia wojen była także gotowość do wprowadzania koniecznych zmian. Przykładowo, w wyniku najazdu Galów, który o mały włos nie zakończył istnienia młodej republiki, dostrzeżono archaiczność falangi, którą zastąpiono szykiem manipularnym. Po porażce w bitwie pod Herakleją w dwieście osiemdziesiątym roku przed naszą erą, gdzie o klęsce Rzymian zdecydowała szarża nieznanych do tej pory słoni, do drugiego starcia z Pyrrhusem rok później Rzymianie stanęli, posiadając na flankach ogniste rydwany z kosami, Zaprojektowane tylko i wyłącznie z myślą o zneutralizowaniu najgroźniejszej jednostki wroga. Ów fortel pod Ausculum ostatecznie nie wypalił, ale dobitnie pokazuje rzymską elastyczność w myśleniu o sztuce wojennej. Zainteresowanych odsyłam do poprzedniego odcinka, gdzie omawiamy szczegółowo przebieg wojny z Pyrrhusem i Tarentem. Sam szyk manipularny oraz nowości wprowadzone prawdopodobnie przez drugiego założyciela Rzymu, czyli Marka Furiusza Camillusa po trzysta dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą, zasługują na osobne omówienie. Podczas gdy pół znanego świata używało różnych kombinacji ustawienia ciężko zbrojnej falangi, a drugie pół było barbarzyńcami walczącymi półnago w rozproszeniu, Rzymianie wymyślili genialne połączenie dwóch idei stojących za tymi sposobami walki. Ich hastati, principes i triarii, walczący w trzech rzędach na polu bitew, stanowili formację będącą jednocześnie ciężko, jak i lekko zbrojną piechotą. Hastati i principes rozpoczynali bój nacierając w szyku otwartym, który pozwalał na łatwiejsze użycie pilum, długiego na dwa metry oszczepu, który był przez wiele lat cichym tajnikiem sukcesów rzymskich wojsk ze względu na sposób połączenia grotu broni z jej drewnianym trzonem. Uniemożliwiał on ponowne użycie tej broni przez wroga na polu bitwy, podczas gdy długość oszczepu często zmuszała przeciwnika do odrzucenia przebitej tarczy. Wielokrotnie zmasowany atak linii Hastati i Principes wystarczył do złamania oporu wroga, pozbawionego już w dużej części osłon. W innym przypadku, po wykorzystaniu dwóch oszczepów, legioniści przystępowali do walki wręcz swoimi gladiusami, krótkimi mieczami, początkowo wykorzystywanymi głównie do zadawania pchnięć. Dopiero w trakcie drugiej wojny punickiej, w której to wojsko rzymskie spotkało się z lepiej wykonanymi i cięższymi mieczami piechoty iberyjskiej, tak zwanymi falkatami, rzymski gladius stał się masywniejszy i równie groźny jako broń sieczna. Ten typ broni otrzymał wtedy nazwę Gladius Hispanensis. Nieposiadający broni miotanej żołnierze triarii, stanowiący trzecią linię uderzenia, szli do natarcia w szyku zamkniętym, uzbrojeni w długą na trzy metry włócznię zwaną hasta, a oprócz niej na ich wyposażeniu znajdował się także oczywiście gladius. Każda z wymienionych formacji dysponowała również owalnymi tarczami scutum. Były one wykonane z drewna, dodatkowo obite żelazem. Ich wysokość nie przekraczała półtora metra. Triaria składała się z najbardziej doświadczonych wojowników, ruszających do boju po uprzednim wycofaniu się dwóch pierwszych linii, złożonych z hastati i principes. Z tego względu powstało rzymskie powiedzenie res ad triarios venit. Dosłownie sprawa doszła do triarii, oznaczające znalezienie się w trudnym położeniu. Swobodne manewrowanie osłabionymi oddziałami zapewniało ułożenie wszystkich trzech formacji w kształt szachownicy. Trzy manipuły piechoty składały się na jedną kohortę, liczącą w przybliżeniu trzystu żołnierzy. Dziesięć kohort tworzyło natomiast jeden legion, w skład którego wchodziło także około tysiąca dwustu velites, lekko zbrojnych miotaczy, dzielących się na łuczników, sagitari, procarzy, fundatores oraz oszczepników. Rzymska kawaleria podzielona była na dziesięć szwadronów zwanych turma, liczących po trzydziestu dwóch jeźdźców. W sumie rzymski legion liczył w okolicach czterech tysięcy pięciuset żołnierzy i stanowił dobrze zbalansowaną i elastyczną maszynkę wojenną, gotową do walki o łupy z każdym napotkanym wrogiem. Jednak otoczeni przez bandy półdzikich plemion Rzymianie, w odróżnieniu od nich nie prowadzili wojen jedynie w celu zdobycia nowych skarbów. Zdając się na łaskę i niełaskę Marsa, rzymscy decydenci mieli z tyłu głowy przede wszystkim zabezpieczenie i rozszerzenie strefy wpływów Wiecznego Miasta. Rzymską zapobiegliwość widać tutaj przede wszystkim w okresie wojen prowadzonych na terytoriach położonych daleko poza Lacjum. Głównym orężem w ugruntowywaniu supremacji w coraz odleglejszych zakątkach Italii były słynne rzymskie drogi, obozy polowe i zakładane kolonie. Dzięki budowie arterii w stylu Via Appia i Via Latina zwiększyła się mobilność wojska rzymskiego, które bez problemów można było przerzucić na tereny objęte działaniami wojennymi, o każdej porze roku i w każdej pogodzie. Sprawiało to, że Rzymianom niestraszne były jednoczesne wrogie napaście z różnych stron. Stosowanie obozów polowych, zwanych Castrum Romanum, poprawiło natomiast bezpieczeństwo rzymskiego wojaka, który operując na wrogim terytorium kończył każdy dzień marszu w identycznie zaprojektowanym, umocnionym obozie. Co niesamowite, rzymskie obozy polowe były zakładane według ścisłego regulaminu służby, przez co każdy żołnierz miał zawsze to samo zadanie podczas rozwijania umocnienia i tę samą kwaterę. Ten niezwykły rygor miał oczywiście na celu skrócenie do minimum czasu budowania obozu, co na wrogim terytorium miało szczególne znaczenie. Postawienie takiego obozu zajmowało z reguły od czterech do pięciu godzin. Sytuowano go na wzniesieniach, najlepiej w pobliżu rzek lub lasów, by zminimalizować groźby zasadzki nieprzyjaciela. Istniało wiele rodzajów obozów polowych. Niektóre z nich, zwłaszcza te o charakterze stałym, po opuszczeniu dało potem początek dzisiejszym europejskim miastom, takim jak Wiedeń czy Kolonia. Zainteresowanych dokładniejszym omówieniem różnorodności rzymskiej sztuki fortyfikacyjnej odsyłam do stosownego artykułu z portalu Imperium Romanum. Link znajdziecie w opisie. Po każdej zwycięskiej wojnie Rzymianie nie zadowalali się jedynie korzystnymi zapisami traktatów z pokonanym plemieniem lub miastem. Ugruntowaniu świeżo zdobytej supremacji na nowym terytorium służyły rzymskie kolonie. Spełniały one podwójną rolę. Niwelowały głód ziemi, wciąż odczuwany w przeludnionym Rzymie, oraz doglądały posłuszeństwa dopiero co ujarzmionych ludów, umożliwiając ich asymilację.
Decyzję o utworzeniu kolonii wydawał Senat, choć pozornie była to kompetencja należąca do zgromadzeń ludowych. Do nowej osady trafiało od czterech tysięcy pięciuset do sześciu tysięcy pionierów pochodzenia rzymskiego i latyńskiego. Ich ustrój stanowił odbicie ustroju miasta Rzym. Na czele nowo założonej miejscowości stało dwóch duumwirów, zasięgających opinii Rady Dekurionów, będącej kalką rzymskiego senatu. Również urzędy niższego szczebla były wierną kopią nadtybrzańskiego oryginału. Mieszkańcom kolonii przysługiwały pełne prawa wyborcze, lecz z powodu odległości od metropolii rzadko który osadnik był w stanie z nich korzystać. Warto jednak nadmienić, iż w przypadku zakładania kolonii na tak zwanym prawie latyńskim, jus latinum, obywatel rzymski wysłany do takiej osady tracił prawo głosu w swojej ojczyźnie. Jak wspominałem, kolonie zakładano także w celach militarnych, zazwyczaj w strategicznych punktach. Na przykład kolonia Fragelle strzegła ważnej przeprawy przez rzekę Liris. Ariminum pilnowało ważnej przełęczy górskiej nad Adriatykiem. Ancjum zaś czuwało nad dogodnym miejscem do desantu z morza. Z biegiem lat coraz gęstsza sieć kolonii oplatała Półwysep Apeniński, zamieniając Italię w wielką warowną twierdzę oraz przyczyniając się do szybkiej latynizacji podbitych ludów. Skoro dotknęliśmy już tematu ustroju i praw kolonii, pora przyjrzeć się organizacji innych części składowych Republiki Rzymskiej. Jest to zagadnienie nieco bardziej skomplikowane, gdyż Rzym, stając w szranki z Kartaginą w pierwszej wojnie punickiej, nie był absolutnie państwem, jak myśmy to dzisiaj ujęli, unitarnym. W wyniku wielu wojen, omawianych przez nas w poprzednich odcinkach, w skład republiki weszły terytoria o tak odmiennej historii i obyczajach, jak półbarbarzyńskie ludy Apeninów, dawne greckie kolonie z południa, pamiętające lata świetności etruskiej osady, czy wspomniane kolonie o na poły wojskowym charakterze. Tą ludzką mozaiką należało umiejętnie zarządzać i Rzymowi udawało się to przez długi czas całkiem nieźle. Jedną ze składowych tego kolażu były municypia, miasta italskie, których mieszkańcom nadano niepełne obywatelstwo rzymskie, tak zwane civitates sine suffragio. Byli oni pozbawieni prawa do głosowania i kandydowania na stanowiska w Rzymie, z czego i tak trudno byłoby im korzystać. Nic nie stało jednak na przeszkodzie miejscowym w wybieraniu własnych urzędników w municypiach. W zależności od dawniejszych obyczajów ujarzmionej osady, pod rzymską protekcją rządziło nią kolegium złożone z dwóch, czterech lub ośmiu urzędników. Był to ukłon Rzymian, którzy w miarę możliwości respektowali zwyczaje podbitych ludów. Municypia były zresztą jedynie formą przejściową. Najczęściej po jakimś czasie miejscowa ludność otrzymywała pełnię rzymskich praw obywatelskich. Większość ludów italskich łączył z Rzymem jednak sojusz, po łacinie foedus. Ta forma zależności była stosowana względem odległych sąsiadów Wiecznego Miasta.
W odróżnieniu od municypiów, sojusznicy zachowywali pełną dotychczasową odrębność ustrojową, a ich status prawny różnił się w zależności od postanowień traktatów ustanawiających sojusze z Rzymem. Przykładowo pokrewni Rzymianom Latynowie otrzymali pełne prawa obywatelskie, czyli civitas optimo iure. Sabinowie zostali wynagrodzeni już jednak tylko prawami rzymskimi w sferze prywatnej, bez możliwości chociażby głosowania w rzymskich komicjach i kandydowania na rzymskie urzędy państwowe. Decydująca w tym przypadku była i tak znaczna odległość od miasta Rzym. Natomiast prymitywne ludy z Apeninów podpisywały z Rzymem tak zwane traktaty zbiorcze, obejmujące całe jednostki terytorialne, pozbawione w większości większych ośrodków miejskich. Ogólnie w trakcie podboju Italii Rzymianie zawiązali około stu pięćdziesięciu osobnych traktatów z sojusznikami. Podstawowym obowiązkiem sprzymierzonych było dostarczanie kontyngentów wojskowych podczas wojny. Dzięki oddziałom sprzymierzeńców armia rzymska w omawianym okresie mogła dochodzić liczebnością do około pół miliona żołnierzy. Na ludności wpisanej na listy obywatelskie ciążył także obowiązek płacenia tributum i innych podatków rzymskich. Jeszcze innym ważnym nakazem, a właściwie zakazem, była niemożność zawiązywania sojuszy z kimkolwiek poza wiecznym miastem. Oznaczało to, że Republika Rzymska mogła mieć setki sojuszników, lecz sojusznicy tylko jednego – miasto Rzym. Była to podstawowa nierówność w zawieranych przez Rzym traktatach ze sprzymierzeńcami. Jak zatem wyglądały prawa ludności zamieszkującej samą metropolię? W niej zasady były nieco prostsze. Pełnią praw cieszyli się jedynie wolno urodzeni obywatele rzymscy. Wyzwoleńcy byli uznawani za obywateli, lecz bez możliwości ubiegania się o stanowiska. Tego zaszczytu mogli za to dostąpić ich synowie, lecz w praktyce mieli na to bardzo niewielkie szanse. Rzymski ustrój miał jednakże wady. Podstawową było nagromadzenie wszelakich zgromadzeń ludowych, których kompetencje często nachodziły na siebie. Opisujemy je dokładniej w trzecim odcinku rzymskiej sagi. Innym mankamentem administracyjnej machiny był ustrój miasta państwa. Sprawiał on, że jedynie obywatel rzymski, przebywający na stałe w wiecznym mieście, mógł decydować o sprawach państwowych. W sytuacji, gdy Republika Rzymska rozciągała się już na terenie całego Półwyspu Apenińskiego, była to wręcz sytuacja kuriozalna, wyłączająca z możliwości o decydowaniu o losach państwa wielkie rzesze sprzymierzeńców. Z czasem zacznie to bardzo uwierać nawet najwierniejszych italskich sojuszników Rzymu. Jeszcze innym kuriozum republiki tamtego okresu była nieograniczona możliwość wetowania decyzji magistratury przez jednego z aż dziesięciu trybunów ludowych. Stwarzało to niebezpieczeństwo paraliżu państwa w przypadku nieodpowiedzialnego zachowania jednego z przedstawicieli ludu. Na tę bolączkę państwo rzymskie miało jednak równie kuriozalne rozwiązanie. Pozostali urzędnicy państwowi mogli nakłonić wtedy innego trybuna by zastosował weto wobec weta krnąbrnego kolegi. Instytucja podwójnego weta była stosowana najczęściej na polecenie Senatu, instytucji cieszącej się niegasnącym poważaniem i autorytetem wśród Rzymian. Mamy nadzieję, że podobało się Wam nasze przybliżenie funkcjonowania Półwyspu Apenińskiego pod rządami Rzymian. Uznaliśmy je za konieczne, by obraz rozwoju Wiecznego Miasta w naszej serii nie ograniczył się jedynie do historii militarnej. W przyszłości czeka nas więcej takich opisowych odcinków, zwłaszcza w okresie wielkich przemian i niepokojów, którymi naznaczony będzie koniec istnienia Republiki Rzymskiej. Ta jednak na razie zabiera się za rozszerzanie swego władztwa poza tereny italskiego buta. W następnym odcinku zmierzy się po raz pierwszy z jednym ze swoich największych wrogów, Kartaginą. Dziękujemy za łapki, komentarze i suby z dzwonkiem. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia w następnym odcinku.